Jest bardzo silny, jest powoli jeździ, ale jest bardzo silny. Ma główne ramię, zaraz będą pytania. Główne ramię zasadnicze, które
Tylko i wyłącznie z dorosłymi. Absolutnie nigdy ja nie radzę wam, żebyście same próbowały odpalać tego typu petardy. My specjalnie dla was przygotowaliśmy dzisiaj tam na bramce wiszącą dynię. Moi drodzy, ta dynia dzisiaj wybuchnie. Będzie tam taki ładunek, jak ta petarda.
podobno waży trzynaście kilo.
Uwaga! Uwaga! No, to teraz sobie, moi drodzy, pomyślcie, co by było, gdybyście trzymali w rączce tą petardę.